No tu, to, to, to już jest prawdziwa dżungla. I co teraz? O, spory taki wyrósł. A więc, no, trochę nam urosły. Papryki, papryki zostały przegonione. To jakaś jedna, albo to barbórka. A tutaj żółta barbórka. Może i tak. Tutaj pomidory to są mega konkret. Już taka dosyć dorodna sadzonka. Nie wiem, czy nie za dużo, a przecież piętnastego były siane. Czuć, i to, to jest za ten modliszka. Black ball. Czarna kula. No, widziałeś? Czarna kula. Tutaj to mam ogórki szklarniowe. To powinny być sadzone generalnie teraz. Ale posadziłem je trochę wcześniej, no i teraz jest właśnie taki problem, że, że są dłużej. Nie wiem, czy coś z tego będzie, ale będziemy walczyć. Tutaj mamy kolejne pomidorki. To, to nie wiem, co to. Na pewno coś tutaj pewnie ułan. A to ogórek saldwin szklarniowy. To jest ogórek? A, ten jest ogórek, tak. Aha, czyli to jest to samo co tam. O. Trochę zachrypnięty jestem, jeszcze przeziębiony. O, tu jest taki ten mały pomidorek, co tam nam się złamał. Poszedł, nie pokazywałem wam tego, ale nie każdy był taki wsadzony. O, nie każdy wyrósł. Będzie trzeba jeszcze to poprzerabiać. No, mokro mają, więc nie trzeba tutaj ich podlewać, ale będziemy jeszcze pikować, przesadzać. Od tej strony, od parapetu, od południa to wygląda w ten sposób, więc pikowanie pomogło. To są pomidory, które pikowałem z dwa tygodnie temu. O, one sobie rosną. Gdzieś tu gdzieniegdzie jakiś żółty listek jest, ale to nic, to się nie ma co tym martwić. I to jest lolek jakiś. O, tu jest lolek bez pikowania, czyli jest tutaj różnica. To są dosyć małe pomidorki. Będzie trzeba je też przypikować. A tutaj mamy arbuza. Także arbuz wygląda w ten sposób. I parapet już jest mokry od podlewania. O, tutaj widzę, coś nam przyschło.
Parę sztuk nam uschło. Szkoda. No, nie każdy się udaje. A co to było? Red, coś tam, coś tam. A to taka odmiana. Nie bardzo lubiałem tę odmianę. To, ten za to jest bardzo ładny. Ten mi się podoba. Trzeba go przepikować, żeby nie żółkł. O, i będzie dobrze. Także idziemy teraz na ogród. A więc dzień dobry, wróciłem. O kur... Ale znowu jadę na jakiś czas, także przez tydzień chyba filmów nie będzie. Ale wrócę, wrócę, dobra. Jesteśmy przy tunelach. Zobaczymy, co tu się działo przez O, przez dwa tygodnie, jak mnie nie było. Dobra, otwieramy. Zobaczmy, jak tam nasza sałata. pięćdziesiąt dni, tak? pięćdziesiąt dni miało być. I coś tutaj, coś tutaj rośnie. Bynajmniej ta, którą przesadziłem. Nie, czekaj, to chyba ta była lodowa, ta? Sałata lodowa. No, jeśli chodzi o sałatę lodową, to niestety, ale nic z tego nie będzie. To trzeba wszystko, że tak powiem, czereśniaki te. No to, to może, to może była sałata. To jedna się uchowała. Tutaj jest jakaś sałata. Coś tu rośnie i tu jest kapusta. Ale chyba słabo to wygląda. To nie wygląda mi na sałatę. To już można o. To, to nie wiem, to może... Nie, to też nie. Dobra. Jak to wygląda pod spodem? No, coś tam rośnie, ale to nie są takie sadzonki, jakbym chciał. Za to por. <laughs> Por sobie daje radę. O, coś tu wyrosło. Więc tak, tutaj nic z tego nie ma. Tam gdzieś będzie jedna główka. Dobra, to jakoś to, to zabezpieczymy. Czyli sałata generalnie wyszła nam marna. Może dlatego, że przykrywa ją warstwa włókniny. Mrozów nie zapowiadają, ale będzie jeden na plusie. Ale już widzę, że tutaj rzodkiewka. Rzodkiew daje radę. O. To, to, to nie. To może być rzodkiewka, nie? Za to to na pewno nie. To nie. To. To może być rzodkiewka. Też rzodkiewka. O. A tutaj co to? Ogórek? Chyba ogórek. Jakiś. Nie wiem, co za roślina. Zostawię ją.
O, także rzodkiew już, o patrz, już nawet jest czerwona jedna. Także coś tam rośnie. Przegląd jest. O, i tutaj rzadziej posadziłem, więc może coś z tego będzie. Dobra. No i tutaj już coś tam też nam rośnie. O, jakaś inna odmiana, to trochę inna. Ale to spokojnie, to takie eksperymentalne.
Вот в, в первом электромобиле.
Это тот, который ты говоришь, экспериментальный?
Да. Да, вот.
Tutaj się wsadzi jakieś pomidorki, coś tego. Będzie dobrze. No, bardzo ładnie wygląda. Już nawet jedną na upartego można by było zjeść. Także jest tu trochę roboty. To zostawię, później tak to przekopię. E, por będzie trzeba też jakoś posadzić. I tu już będzie można nawet główki poprzecinać gdzieniegdzie. No, wilgotno ma tutaj, nie jest źle. To to nie wiem co to. Może to kapusta jaka. Ach. No nie wiem, zobaczymy. Dobra. Może nie będzie tak źle. Idziemy tutaj do tego większego tunelu. Z tego co wiem, to już się woda tu zaczęła przelewać. No i już jest zielono, pokrzywa. Pokrzywę to sobie zerwę do suszenia. No, patrz jak zarosło, miałem ziemniaki wsadzić, ale nie będę wsadzał. Także tutaj jest zielono. Chodźcie, zobaczymy. Bo tu wszędzie trawa jest. Będzie trzeba zrobić tutaj. No, to, to chyba jest mlecz, to nie jest, tak mi się wydaje, mniszek lekarski. Na pewno nie, to mlecz jest. Wody ile? Ponad tysiąc litrów. No i tutaj trzeba było już podnieść chyba do góry, ale to podniesiemy. A tutaj zobaczymy, ile syfu naleciało. O, aż zgniło. Dobra, dawaj to tu. O, pyk. Zaraz to prze, prze, o, przesortujemy. I już inaczej wygląda. Także wody już jest sporo. No i robi się zielona. Glony tutaj zaczynają mi to atakować, więc będzie trzeba to streczem szybko zawinąć, bo już jest zielonkawa woda. Nie, nie jest dobrze.
O, weźmiemy tutaj. Będzie trzeba jakoś tak. O, w tą stronę. Teraz będzie ściekało w drugą. To winąć do podlewania i będzie luksus. Tu już trawa mi rośnie, więc znowu trzeba, to to nie wiem co to za krzak. Będzie trzeba, o, tu woda, wszędzie woda. Zaraz to zrzucimy. Tu jest zielono dosyć. Wiosennie, wiosennie. Ale tak to jest, jak jest mało czasu, gdzieś się wyjedzie i tam powinno zaraz z powrotem kapać nam. Patrz, wszystko rośnie. No to wszystko do pielenia będzie. Uch, woda poleciała na mnie. Idziemy. Trochę się zmoczyłem, ale to nic. A jeszcze tutaj. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Jeszcze tutaj trochę wody. Niech leci. Świat szeroki. Zobaczymy, gdzie ta woda kapie. O, na zewnątrz, bardzo dobrze. Widzicie? W tą stronę o to właśnie chodziło. Niech se tutaj kapie. Woda sobie podkapuje. No tak. <clears throat> Także będzie trzeba tu jeszcze raz przekopać. Gdzie się da, to yy, agrotkanina. <clears throat> Gdzie się nie da, to będziemy musieli po prostu no, pielić sobie ogródek. O, już tutaj pokrzywa rośnie jakaś. Ale tu będzie, będziemy zbierać pokrzywę na, że tak powiem, na suszenie. O, trawa już nam tutaj zaczyna wychodzić. Tutaj nikt jej nie zapraszał. O, mrówki. Już się za pielenie bierze. Ale to dzisiaj tylko tak skromnie. O, tu jakaś roślina jest, nie wiem do czego ona. Może jakaś dobra. O, o, będzie co robić tutaj.
O. Dobra. Nie mam dzisiaj czasu na to, więc takie coś będziemy zbierać. <coughs> W ogóle to już czas na sadzenie. Także myślę, w sobotę, w niedzielę będzie już można coś oglądać. Ile, ile tego siuwaksu się nazbierało. Fajnie, tak wiosennie. Hmm. Jakiś mleczek. No to, to chyba będziemy tutaj wrzucać, nie? Chodzić po tym, czy nie? Nie wiem. Nie mam pomysłu na to. Zaraz wyniosę. Gdzieś to. Idziemy dalej. Woda kapie. A maliny to sobie radzą. Bardzo ładnie. Agrotkanina spełnia, że tak powiem, strefę buforową. Tu coś wyrośnie, ale to później wyniosę. Także coś tam rośnie. Pomidory rosną. Tutaj trzeba już to ogarnąć, bo nie było czasu. No tak. O, trawa też rośnie. To to będzie trzeba spalić. A jak tam nasze brzuski? O, tu to chyba porzeczka czarna. Albo czerwona, nie pamiętam. Brzuski odbiły. O, już będzie można na syropek zbierać te z sosny, czubki. Ta też odbiła. A te trzy, no niestety, nic z tego nie będzie. Idziemy dalej. Tutaj jakie brzozy, już się wakacyjnie robi. Lipa. O, czereśnia, może coś z tego będzie. Mróz, jak nie zeżrę.
No.
Także dzisiaj taki mały obchód. Jestem trochę przeziębiony, więc nie będę nic robił. Zresztą widać po twarzy, że już wysypało. To tak to wygląda. Dobra, dzięki za oglądanie i w następnych odcinkach będziemy coś tam działać. No to cześć.